Nie pracujesz nad poczuciem wartości w swoim życiu, to bardzo prawdopodobne, że będziesz wykorzystany. Będziesz wykorzystany jako mężczyzna w wielu różnych sytuacjach w życiu. Na przykład ktoś, jakiś znajomy, mnóstwo miałem takich konsultacji, gdzie osoba mówiła, że przyszedł znajomy, który po prostu chciał pożyczyć tylko pieniądze. Później ten znajomy z tymi pieniędzmi znikł, a ta osoba musiała te pieniądze spłacać. Słyszałem takich historii nie jedną, dwa, tylko słyszałem na konsultacjach dziesiątki takich klientów, którzy mówili: przyszła osoba, no i sobie po prostu pożyczyła drugiej osobie te pieniądze i później problemy. Kolejna sprawa. Jeżeli nie masz poczucia własnej wartości, to będziesz się litował tam, gdzie nie powinieneś. Będziesz się litował na przykład nad ludźmi tego typu, że będą mówili, na przykład wejdź w jakiś biznes. Wejdź w jakiś biznes, oczywiście biznes będzie dobry dla nich, ty zainwestujesz środki, na przykład czas, energię, później zostaniesz wykorzystany. Kolejna sprawa, na przykład weźmiesz sobie panią z dzieckiem, bo będziesz chciał tą panią, będziesz się chciał oczywiście być z tą panią, bo się zakochałeś, ale twoje poczucie wartości jest bardzo niskie albo praktycznie go nie ma. Bo może wychowałeś się w toksycznym domu, może nie wiesz, co są granice. No i wtedy wchodzisz w taką relację, chcesz tej pani pomóc, a na końcu zostajesz wykorzystany. No tak, niestety, jest to brutalne. Ktoś może powiedzieć, że dramatyzuję. Nie, nie. Dlatego, że znowu słyszałem mnóstwo takich sytuacji na konsultacjach od mężczyzn, którzy mówili: wziąłem tą kobietę, myślałem, że wszystko będzie dobrze i tylko zostałem z długami oraz problemami mentalnymi. A więc pamiętaj, żeby pracować nad poczuciem własnej wartości, bo właśnie poczucie własnej wartości spowoduje to, że będziesz mentalnie odpychał takie osoby. Dlaczego? Dlatego, że osoby, które wiedzą, że mogą sobie z tobą pogrywać, że mogą cię wykorzystać, to tacy ludzie właśnie w twoim życiu się pojawią. Dlaczego ludzie z wysokim lub adekwatnym poczuciem własnej wartości nie dają się wykorzystywać? Bo ludzie inni wyczuwają, że ta osoba ma adekwatne poczucie własnej wartości i że tą osobę nie można wykorzystać.
Bo ta osoba po prostu wie, jaką ma wartość. To nie chodzi o to, żeby się przed kimś wywyższać, żeby być nie wiadomo kim, że jestem nie wiadomo jakim macho, czy nie wiadomo co. Chodzi o to, żeby mieć po prostu zdrowe poczucie własnej wartości. I już mając zdrowe lub adekwatne poczucie własnej wartości, zaczynasz omijać 50 do 60% różnych problemów w życiu. Właśnie ludzi, którzy chcą pożyczać pieniądze, ludzi, którzy biorą cię na litość, ludzi, którzy powiedzą tobie, żebyś im pomógł, a ty po prostu, że masz te poczucie wartości właśnie zaniżone, no to zgodzisz się na to. Zgodzisz się, no bo przecież warto pomagać. Warto pomagać jak najbardziej, a później jest płacz. Dlatego moja porada dla tych wszystkich, którzy oglądają ten kanał, ci, którzy mają z tym wyzwanie, bo ja nie mówię, że wszyscy mają z tym wyzwania, ale są mężczyźni, którzy mają z tym wyzwania. Dlatego w tym nowym roku i do końca swojego życia pracuj nad poczuciem własnej wartości. Aby te poczucie wartości było adekwatne, żeby te poczucie wartości było przede wszystkim na dobrym poziomie. Żebyś miał silne granice, żebyś mógł powiedzieć pewnym ludziom nie, żebyś mógł pewnym powiedzieć ludziom tak, bo to nie tylko chodzi o to, żeby mówić nie, ale również, żeby mówić tak. Żeby po prostu stawiać swoje potrzeby, tak jak mówię w każdym filmie, na pierwszym miejscu. Bo na przykład ludzie, mężczyźni z syndromem miłego faceta często stawiają i bardzo często w 70 lub 80% stawiają potrzeby ludzi wyżej od swoich. No i później jest płacz. Tak to wygląda. Dlatego pracuj nad poczuciem własnej wartości, bo jest to ogromne, ale ogromnie, ale to ogromnie ważne w życiu, nie tylko mężczyzny. Również to, co buduje twoje poczucie wartości, jest również praca nad twoją sylwetką. A więc jeżeli teraz, w tym momencie, w swoim życiu masz wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, to i oglądasz ten film z TikToka, to w opisie tego profilu będzie link do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w wersji audiobooka oraz e-booka. A jeżeli oglądasz ten film z kanału Niemiły Facet, to pod tym filmem w pierwszym komentarzu będzie link do książki właśnie Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. O sylwetkę zawsze warto dbać, w szczególności teraz, przed wiosną, przed latem i cały czas, dlatego że to, jak dbamy o swoje ciało, pokazuje, jakie mamy poczucie wartości, czy szanujemy siebie, czy kochamy siebie. Nie miłością narcystyczną, tylko miłością adekwatną, miłością taką, którą każdy człowiek powinien właśnie kochać swoje ciało, bo w tym ciele zostaniesz do końca swoich dni. A więc to, jak szanujesz siebie, zaczyna się Wszystko w twoim życiu. Jak nie szanujesz siebie, nie szanujesz swojego ciała, to nikt nie będzie ciebie szanował. I tak to wygląda. A więc będzie pod spodem link do tej książki w audiobooku, e-booku oraz wersji książkowej. No i oczywiście pokażcie ten film dalej. Mężczyznom, może znasz jakiegoś mężczyznę, kolegę, który ma z tym problem. Pokaż mu ten film. Możesz uratować mu życie, bo niestety wielu mężczyzn, którzy popełniają samobójstwo, którzy odbierają sobie życie, właśnie często mają zaniżone poczucie wartości, bo zostali zranieni, zostali skopani przez życie, no i później tacy mężczyźni nie widzą światełka, nie widzą, że mogą zmienić swoje życie. A więc pokaż, może masz znajomego, który ma taki problem, pokaż mu, może ten film go obudzi. Ten film pokaże mu drogę i on z tej drogi skorzysta. Nie wiadomo, ale warto pomagać. Oraz zostaw komentarz. Wtedy algorytm pokaże ten film dalej. Do następnego razu. Pozdrawiam.